Dzień dobry Państwu, jest godzina 12. Anioł Pański, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy niedzielę. Dzisiaj mamy niedzielę, 25 października 2020. Ulica Ogrodowa w Chełmie. Tu mamy kościół, parafię Świętej Rodziny w Chełmie mamy tutaj na Ogrodowej. Parafia Świętej Rodziny w Chełmie. A tutaj jest auto naprawa samochodów. Ogrodowa 76. Zapraszamy. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia. To jest końcówka już października, jeszcze tydzień i koniec października. Wrzesień.